Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym roku i jest to pierwszy filmik, który pojawi się na moim kanale w 2020 roku. Także mam nadzieję, że spędziliście świetnie Sylwestra i fajnie rozpoczęliście ten nowy rok. Jeśli nie wiecie, to pod koniec ubiegłego roku Netflix wydał ranking najlepiej oglądanych seriali i filmów właśnie w 2019 roku. Ja jednak oglądałam dużo więcej seriali, nie oglądałam wszystkich seriali z tego rankingu, ani nie oglądałam wszystkich filmów z tego rankingu, ale oglądałam także inne seriale, które mnie zainteresowały z innych platform, dlatego stwierdziłam, że zrobię mój własny ranking 5 seriali, które pojawiły się zarówno na platformie Netflix, jak i na platformie HBO Go i zostały przeze mnie obejrzane w właśnie 2019 roku. Są to seriale, które albo miały ogólnie swoją premierę w 2019 roku, albo ich konkretny, najnowszy sezon właśnie się w tym ubiegłym roku pojawił. Także mam nadzieję, że ten film Wam się spodoba. Jeśli Wam się spodoba, to zachęcam Was oczywiście do klikania łapek w górę, subskrypcji tego kanału oraz do wpadania na moje media społecznościowe. Nazwy macie tutaj oraz linki w opisie. No i zapraszam Was już bez większych wstępów do dalszego oglądania. Zacznę ten ranking od końca i będę się zbliżać do pierwszego miejsca. Na piątym miejscu jest według mnie trzeci sezon La Casa de Papel. Bardzo kocham ten serial, obejrzałam go całego właśnie w 2019 roku, zarówno pierwszy, drugi, jak i trzeci serial. Jeśli nie wiecie, o czym serial La Casa de Papel, czyli po polsku Dom z papieru jest to hiszpański serial opowiadający o napadzie przez 8 zorganizowanych przestępców na mennicę w Hiszpanii. Kieruje tym wszystkim profesor, który prowadzi negocjacje z policją. Pytanie brzmi, czy plan im się uda i czy rzeczywiście uda im się napaść na tą mennicę hiszpańską i czy uda im się utrzymać tam na tyle długo, żeby wydrukować dużo pieniędzy i z tej mennicy uciec. Na to pytanie Wam nie będę odpowiadać, ze względu na to, że podejrzewam, że oglądają ten filmik także osoby, które nie oglądały pierwszego ani drugiego sezonu. Także jeśli tego nie oglądaliście, to koniecznie musicie to w 2020 roku zrobić. Czemu na piątym miejscu go umieściłam, skoro mówię, że był to jeden z moich ulubionych seriali, ze względu na to, że premierę w 2019 roku miał trzeci sezon tego serialu i powiem Wam, że trzeci sezon tego serialu najmniej mi się podobał ze wszystkich trzech, ze względu na to, że widzę trochę powtarzanie schematów zarówno z pierwszego i drugiego sezonu i sądzę, iż ten serial mógłby się skończyć na drugim sezonie i byłby to genialny serial. Ten trzeci sezon okej, był fajny, na tyle fajny, żeby znaleźć się w tym rankingu, aczkolwiek no tak trochę mniej mi podszedł niż pozostałe dwa sezony, aczkolwiek i tak był bardzo fajny, bardzo fajnie nagrany, bardzo ciekawie zrobiony i jeśli jeszcze tego serialu nie oglądaliście, to bardzo polecam Wam go obejrzeć. Na czwartym miejscu według mnie jest czwarty sezon Ricka i Mortiego, a konkretniej pierwsza połowa czwartego sezonu.
Ricka i Mortiego, ze względu na to, że drugie 5 odcinków ma się pojawić w 2020 roku. Pierwsze 5 odcinków miało premierę 22 grudnia, czyli pod koniec 2019 roku. Według mnie, szczerze, ze wszystkich sezonów Ricka i Mortiego najbardziej właśnie podobał mi się ten czwarty. Był on mega fajnie zrobiony, było dużo humoru i takich bardzo ciekawych scen. Jeśli nie wiecie, o czym serial Rick i Morty jest, jest to jakby bajka animowana, serial animowany, ale dla osób dorosłych, produkowany przez stację Swim Adult. Opowiada on historię przygód po różnych alternatywnych rzeczywistościach, czy także po całych odległych galaktykach Ricka i Mortiego. Rick jest to alkoholik i jednocześnie dziadek właśnie Ricka i właśnie razem ze swoim wnuczkiem Rick podróżuje po całej galaktyce i po alternatywnych rzeczywistościach w poszukiwaniu różnych przygód. No i właśnie serial opowiada o ich przygodach, opowiada także właśnie o całej rodzinie Ricka i Mortiego. Powiem Wam, że serial osobiście mi się bardzo podobał, było to także moje odkrycie 2019 roku i całe 3-4 sezony aktualnie obejrzałam z Karolem. Jest to także serial dostępny na Netflixie. Bardzo fajnie się go oglądało i właśnie według mnie czwarty sezon jest najlepszym ze wszystkich dotychczasowych 4 sezonów Ricka i Mortiego. Jeśli jednak nie jesteście osobą dorosłą, to nie polecam Wam oglądać tego serialu, ze względu na to, że jest to zdecydowanie serial zalecany dla osób dorosłych, mimo tego, że jest to bajka animowana. Na trzecim miejscu według mnie powinien pojawić się Wiedźmin, czyli premiera, która miała miejsce 20 grudnia na stacji Netflix i miał premierę wtedy pierwszy sezon tego serialu. Jeśli nie wiecie, o czym Wiedźmin jest, choć sądzę, że każdy Polak chociaż raz o książkach Sapkowskiego słyszał. Ja osobiście nie czytałam książek ani nie grałam w gry, jednak postanowiłam się tym serialem zainteresować ze względu na to, że trailer był bardzo obiecujący. I powiem Wam, że mi jako osobie, która nie miała wcześniej styczności z tym światem, bardzo mi się ten serial spodobał. Jeśli nie wiecie, o czym Wiedźmin jest, jest to jakby serial, a wcześniej książka, która opowiada o losach najemnego łowcy potworów, czyli Geralta z Rivii, który znajduje swoje przeznaczenie w księżniczce Ciri oraz także czarodziejce Yennefer. No i właśnie serial został zrealizowany na podstawie książki Sapkowskiego i możecie go obejrzeć na stacji Netflix. Według mnie mega fajnie nakręcony serial, mega ciekawy, bardzo wciągający, w szczególności osoby, które lubią właśnie seriale w tematyce fantastycznej.
Trochę właśnie inny serial od seriali o wampirach czy wilkołakach, które wcześniej oglądałam. Tutaj mamy do czynienia z wieloma różnymi rodzajami potworów, no i właśnie z Wiedźminem tytułowym. Serial mi się bardzo podobał. Wiem, że spotkał się z małą krytyką osób, które czytały książki czy grały w gry. Jednak ja z perspektywy osoby, która nie czytała książek ani nie grała w gry, mogę Wam zdecydowanie ten serial polecić i według mnie jest to także jedna z lepszych premier właśnie 2019 roku. W rankingu Netflixa znalazła się aż na pierwszym miejscu, także był to zdecydowanie często oglądany serial właśnie w 2019 roku, mimo tego, że premierę miał pod koniec grudnia. Na drugim miejscu według mnie powinien się zdecydowanie znaleźć serial Czarnobyl, który miał premierę 7 maja 2019 roku na stacji HBO Go i tam także możecie go obejrzeć, nie jest on dostępny na Netflixie, jest dostępny właśnie na HBO Go. Serial Czarnobyl jest to fabularyzowany serial o katastrofie w elektrowni w Czarnobylu. Przedstawia on właśnie zarówno sam wybuch, jak i to, czemu do tego wybuchu doszło, jak i także konsekwencje tego wybuchu i to, że tak naprawdę ZSRR w ogóle zataił to, że w ogóle do wybuchu doszło i sądzę, że z tego serialu można dużo się właśnie o tej historii dowiedzieć, dużo właśnie się o tej historii doedukować, ze względu na to, że no, każdy wie, że taka katastrofa miała miejsce, raczej każdy słyszał o katastrofie w Czarnobylu, jednak warto się doedukować w tej sprawie i dowiedzieć się, co tak naprawdę się stało, co tak naprawdę doprowadziło do tego wybuchu i jakie konsekwencje tak naprawdę miał ten wybuch. Ja powiem Wam, byłam zszokowana oglądając ten serial, według mnie bardzo dobrze to zostało przedstawione i jeśli macie 16-18 lat, ze względu na to, że zdecydowanie ten serial jest także przeznaczony dla tej widowni, ze względu na to, że chociażby widać te wszystkie poparzone ciała i sądzę, że też mniejsze osoby nie mają szansy tego zrozumieć, to zdecydowanie polecam Wam obejrzeć ten serial. Jeśli jesteście zainteresowani, to tak jak już mówiłam, możecie go obejrzeć na stacji HBO Go. I według mnie chyba największym serialowym odkryciem właśnie 2019 roku był serial, który poleciła mi Dominika i obejrzałam go w przerwie świątecznej. I jest to serial Anne with an E, czyli Ania nie Anna w polskiej wersji. Jest to serial oparty na książce Ania z Zielonego Wzgórza, który podejrzewam każdy, a przynajmniej ja, czytałam w podstawówce jako lektura szkolna i była to jedna z moich ulubionych lektur. Serial nie trzyma się ściśle książki, są oczywiście wydarzenia, które miały miejsce w książce, jednak serial w pewnych momentach trochę odbiega od książki i w sumie nawet powiem Wam, że to jest według mnie nawet ciekawsze, ze względu na to, że opowiada historię chociażby Maryli czy historię Mateusza, które w książce nie były aż tak bardzo rozwinięte, jednak książka skupia się bardziej właśnie na dziejach tytułowej Ani. Serial w drugim i trzecim sezonie także opiera się o kolejną książkę z tej serii, czyli Ania z Avonlea, której ja już aktualnie nie czytałam. Światowa premiera odbyła się 22 września 2019 roku i dlatego znajduje się on w tym rankingu, ze względu na to, że polska premiera na Netflixie miała miejsce 3 stycznia 2020 roku, ale według mnie jest to... Światowa premiera odbyła się 22 września 2019 roku. Powiedzmy, że się liczy, to wcale nie tak, że bardzo chcę Wam wspomnieć o tym serialu. Czemu w ogóle ten serial Wam polecam i czemu mi się on tak bardzo spodobał? Po pierwsze, historia, która absolutnie wciąga. Nawet jeśli czytaliście książkę, to mimo tego, iż wiedziałam, jak wszystkie sezony się skończą, mimo tego, iż wiedziałam, jak się skończy trzeci sezon, to i tak bardzo emocjonalnie przeżywałam to, co się dzieje aktualnie w serialu. I także genialne nagranie, genialne pokazanie tego wszystkiego. I według mnie jest to chyba najbardziej autentyczne pokazanie chociażby domu Maryli i Mateusza z wszystkich dotychczasowych ekranizacji Ani z Zielonego Wzgórza, czy także aktorka, która gra tytułową bohaterkę, czyli Amybeth, która jest niesamowicie pozytywną osobą i tak swoją drogą jest w moim wieku, co jest w ogóle śmieszne i w moim wzroście, także mogłybyśmy się zaprzyjaźnić, jeśli ona by w sumie nie mieszkała w Irlandii. Ale naprawdę i też niesamowite nagrania krajobrazów. Krajobrazy w tym serialu są po prostu tak genialne, tak genialne ujęcia, że po prostu ten serial według mnie naprawdę zasługuje na pierwsze miejsce w tym rankingu w 2019 roku. I jeśli chcecie, to nagram Wam filmik podsumowujący tak naprawdę, czemu według mnie warto obejrzeć ten serial, ale jeśli jeszcze go nie oglądaliście, to uwierzcie mi, warto. Także to już by były wszystkie seriale, które obejrzałam w 2019 roku i które bardzo serdecznie chciałabym Wam polecić, jeśli jeszcze ich nie oglądaliście. Jeśli ten filmik Wam się spodobał, to zachęcam Was oczywiście do klikania łapki w górę, subskrypcji tego kanału oraz do wpadania na moje media społecznościowe. Napiszcie także, jakie według Was seriale, jakie według Was premiery 2019 roku zasługują, żeby w Waszym rankingu być. No i mam nadzieję, że ten film Wam się spodobał. No i do zobaczenia w kolejnych filmikach. Do zobaczenia i pa pa!